Witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale. <laughs> Właśnie zaczyna padać deszcz. Zaczynamy od ogrodu. To jest obiecany materiał z tego, jak teraz mieszkam. Także zaczynamy od ogrodu. Tam widzimy szopkę, nie będziemy wchodzić, bo jest zagracona. Jeszcze nie posprzątane. Taki oto ogród z tyłu. Wchodzimy do środka. Akurat, mówię, trafiłem, jak zaczął padać deszcz. No i po kolei przechodzimy tak do kuchni. Ja po prostu Wam pokazuję, jak wyglądają te mieszkania, które możecie otrzymać z gminy. Każdy z Was takie mieszkanie może dostać. To nie jest tylko tak, że pary, czy tam matki i tak dalej. Znam przypadki, gdzie samotni faceci również takie mieszkania z gminy dostają. Jeżeli ma się jeszcze nieduży dochód, to państwo holenderskie potrafi nawet chyba do 300 euro Wam dać pieniędzy na to mieszkanie, tak? Na te rachunki. Tak to wygląda. Chyba z przodu też nie będę wychodził, pokażę Wam przez okno, jak wygląda ten ogród z przodu, bo drzwi tu mam zamknięte. Tak, jakiś kawałek tam ogródka. Kwiatki jeszcze nie wyrosły. Chcę z przodu jeszcze dać ławkę. Mówię, tutaj jeszcze też nie wszystko jest ogarnięte. To jest ta szafa, która była niedawno <laughs> montowana przeze mnie. Tutaj właśnie taki mały, mały przedpokoik. No i wyjście na ten ogród z przodu. No tutaj jest tak, stół, no i taki salon, nie? No, tradycyjnie kanapa, telewizor, szału nie ma. Na dole jest kibelek, sam kibelek, o, nie złapałem siebie <laughs> chyba za bardzo, na szczęście, kamerą. I wchodzimy na schodach po górę. No tutaj już wcześniej sobie rozświetliłem wszystko, żeby była dobra widoczność, bo dzisiaj jest deszczowy dzień. Niestety jest dosyć ciemno. No i tak, tu po prawej stronie mamy łazienkę. No nieduża. Drzwi chyba się do końca powinny otwierać, ale tam z tyłu coś jest, więc się nie otwierają. Pralka, tutaj jakiś słupek, umywalka. Sam siebie złapałem, lustro i tak dalej. Tutaj jest pomieszczenie na piec. U góry jest taki stryszek, też tam nie będziemy wchodzić, tam jest bardzo mało miejsca, tam parę rzeczy można zmieścić, on też nie idzie przez całą długość tego dachu, więc nie ma za bardzo co pokazywać. Tutaj jest pokój dziecięcy, więc też nie będziemy wchodzić, natomiast do sypialni już jak najbardziej, który chyba jest największy nieporządek. Zasłon nie ma obecnie, jeszcze. <laughs> Były zmieniane.
No i też taka szafa z lustrem. Bardziej taki minimalizm. No wiadomo, te meble to każdy sobie tam indywidualnie, co kto woli. No jest to moje pomieszczenie, gdzie nagrywam. Jest żółw Franek, który gdzieś chodzi sobie tutaj. Nawet mamy go. Mam nadzieję, że mi kabli nie przegryzie. No, komputer. No i z tyłu teraz obecnie jest pranie, tak sobie wisi, czyli jest suszarnia. Wcześniej była taka pseudo szafa. No i taki widok mam tutaj z okna tego pomieszczenia właśnie, gdzie nagrywam. No tu jeszcze też jakaś szafka taka zabudowana szafa. Całość to jest tam 80 parę metrów bodajże. Ten dom ma, to są takie domy szeregowe. Właśnie może to będzie widać, jeszcze raz damy tutaj przez okno, wam pokażę, jak te domy wyglądają. Nie coś takiego to jest. Też starsze budownictwo, bodajże lata 70. Taki dom każdy z Was może dostać od gminy, w zależności od regionu, tak? W jednych się czeka dłużej, w innych krócej, w jednych się dostaje od ręki, a w innych jest ten problem. Ale wniosek każdy może zgłosić. To tyle w tym krótkim materiale. Trzymajcie się, do usłyszenia.